Gordon Murray zaprezentował swój nowy samochód. Być może część z Was o tym słyszała, ale jestem przekonany, że dla większości z Was, do niedawna również dla mnie, taka wieść nie byłaby niczym szczególnym i pewnie przeszedłbym obok tego obojętnie. W dzisiejszych czasach co drugi dzień słyszymy czy widzimy newsy, że jakaś kolejna firma krzak, o której nigdy nie słyszeliśmy, zapowiedziała produkcję swojego nowego hipersamochodu o mocy dziesięciu tysięcy koni mechanicznych albo nowego samochodu jadącego na wodę, na powietrze albo super luksusowego, który swoim komfortem i prestiżem ma prześcigać wszystko dotychczas znane, bo stylizowane jest, nie wiem, na jachcie, pociągu albo na Titaniku.
Oh, oh, he, he wrecked. Oh, oh shit!
Jednak mimo wszystko wydaje mi się, że tym newsem o samochodzie Gordona Murraya warto opowiedzieć i Was tym zainteresować. A najlepiej powiedzmy pierw sobie, kim jest ten tajemniczy gość o imieniu kojarzącym się prędzej z kuchnią i patelniami.
What the fuck did you put in that sauce? It was like some fucking sci-fi sperm.
Gordon Murray to południowoafrykańczyk, który większą część swojej kariery poświęcił Formule jeden i zasłynął z projektowania bolidów F jeden. Początkowo w latach sześćdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt sześć pracował dla brytyjskiego zespołu F jeden Brabham, dla których zaprojektował wiele unikatowych bolidów, spośród których parę zdobyło tytuł mistrzowski. Zbudował on sobie reputację absolutnego specjalisty, perfekcjonisty zwracającego uwagę na każdy detal, ale oprócz tego często podchodził do projektowania w sposób innowacyjny, dla niektórych wręcz szalony. Między tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim a osiemdziesiątym piątym rokiem bolidy Murraya wygrały dwadzieścia dwa Grand Prix i dały tytuł mistrza świata Nelsonowi Piquetowi w osiemdziesiątym pierwszym i osiemdziesiątym trzecim roku. Brabham zajął drugie miejsce w klasyfikacji konstruktorów w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym piątym i osiemdziesiątym pierwszym roku. Po odejściu z Brabhama przeniósł się do McLarena, obejmując stanowisko dyrektora technicznego. Bazując na doświadczeniu wyniesionym z poprzedniego zespołu, stworzył między innymi bolid o oznaczeniu M P cztery przez cztery napędzany silnikiem Hondy, który wygrywał piętnaście z szesnastu startów Grand Prix i dał pierwszy tytuł mistrza świata Ayrtonowi Sennie. W klasyfikacji konstruktorów McLaren zdobył sto dziewięćdziesiąt dziewięć punktów, co oznaczało, że pobił rekord największej ilości punktów dla konstruktora w jednym sezonie. Od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego ósmego do dziewięćdziesiątego pierwszego roku McLaren zdobywał zarówno mistrzostwo kierowców, jak i konstruktorów. Alain Prost zdobył tytuł w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku, a Ayrton Senna w latach dziewięćdziesiąt dziewięćdziesiąt jeden.
Weźmy na tapetę jeden z wyjątkowo ciekawych bolidów, który on zaprojektował. Widzicie, co on ma z tyłu? No nie da się tego inaczej określić, to jest po prostu wiatrak. Z tego też względu bolid Brabham B T czterdzieści sześć nazywany był często fancarem, od angielskiego słowa fan, czyli właśnie wentylator lub wiatrak. Pod koniec lat siedemdziesiątych furorę w sportach motorowych robił tak zwany efekt przypowierzchniowy. W skrócie polegał on na tym, że poprzez odpowiednie wyprofilowanie podwozia można przyspieszyć przechodzenie powietrza pod samochodem, co z kolei zmniejszy ciśnienie powietrza pod podwoziem w stosunku do ciśnienia powietrza nad nim. W efekcie da to większą przyczepność opon. Kolejną zaletą tego zjawiska było obniżenie oporu powietrza bolidu, co skutkowało szybszym wchodzeniem w zakręty bez spadku osiągów na prostych odcinkach. Większość konstruktorów wywoływało efekt podciśnieniowy poprzez zastosowanie dyfuzorów, a później Lotus wpadł na pomysł zastosowania tunelu Venturiego, który wykorzystywał zjawiska związane z hydrodynamiką do wytwarzania podciśnienia pod autem. Murray zaś stwierdził, że po co męczyć się z dyfuzorem, skoro można zastosować po prostu wentylator, który wysysał powietrze spod bolidu, przyciągając tym samym go do podłoża. Jak pomyślał, tak też zrobił i stworzył właśnie model B T czterdzieści sześć. Oficjalnie wentylator służył do chłodzenia silnika, ale po kilku wyścigach jasne stało się, że faktyczne zastosowanie wiatraka jest zupełnie inne. Wiatrak napędzany był bezpośrednio z silnika, więc w momencie dodawania gazu wentylator zasysał powietrze, a samochód osiadał na zawieszeniu, tworząc docisk i efekt przypowierzchniowy. Kierowcy innych zespołów zgłaszali, że wiatrak rzuca na ich samochody kamienie, na co Murray odpowiedział, że to niemożliwe, ponieważ obraca się on ze zbyt małą prędkością. Wśród zespołów wywołało to poruszenie, ponieważ widziały one, jaką przewagę daje Brabhamowi wentylator. Koniec końców, po wielu prawno-politycznych przepychankach wewnątrz zespołów i samego F I A, rozwiązanie to zostało uznane za nielegalne i, mówiąc krótko, zbanowane. Po zakończeniu swojej kariery w F jeden Gordon Murray dogadał się z McLarenem na rozpoczęcie produkcji samochodów osobowych. Jakbyśmy posłuchali wypowiedzi znanych i cenionych ludzi związanych z branżą motoryzacyjną, odpowiadających na pytanie, jaki jest najlepszy, najwspanialszy i najbardziej wybitny samochód, który kiedykolwiek stworzono, najczęstsze odpowiedzi to byłyby Porsche Carrera G T, Ferrari F czterdzieści i McLaren F jeden.
To właśnie model F jeden był efektem pomysłu McLarena, by zacząć produkować samochody osobowe, a Gordon Murray był jego głównym projektantem. Samochód absolutnie zniszczył ówczesną konkurencję wśród super samochodów, a do dziś stanowi niedościgniony wzór projektowania samochodów sportowych, osiągając na rynku wtórnym ceny pomiędzy piętnaście a dwadzieścia milionów dolarów. trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku na volkswagenowskim torze Ehra-Lessien samochód rozpędził się do trzystu osiemdziesięciu sześciu i pół kilometra na godzinę, co przez całe siedem lat było niepobitym rekordem prędkości dla samochodów produkcyjnych. Pobił go dopiero nieoficjalnym rekordem Koenigsegg C C R, a oficjalnie Bugatti Veyron. McLaren F jeden był trzymiejscową rakietą na kołach z kierowcą siedzącym po środku. Wyprodukowany w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym roku był pierwszym wozem drogowym wykonanym całkowicie z materiałów kompozytowych, głównie włókna węglowego. Wszystkie stalowe części silnika zastąpiono odpowiednikami tytanowymi i aluminiowymi, a sam tylko układ wydechowy wykonany z tytanu był lżejszy o całe szesnaście kilogramów względem jego odpowiednika stalowego. Silnik wyłożony był złotą powłoką ułatwiającą odprowadzanie ciepła. Następnym samochodem stworzonym przez Murraya był McLaren S L R produkowany przy współpracy z Mercedesem. Wyprodukowany w dwa tysiące trzecim roku również był samochodem wyprzedzającym swoje czasy, choć jasno nastawiony bardziej na komfort niż czysto sportowe czy torowe zastosowanie. Tak więc w momencie, kiedy wiemy już, kim jest Gordon Murray, możemy przejść do zapowiedzianego przez jego firmę Gordon Murray Design samochodu sportowego o nazwie T pięćdziesiąt. T pięćdziesiąt ma być duchowym spadkobiercą McLarena F jeden i najbardziej zaawansowanym technologicznie i najbardziej aerodynamicznie wydajnym pojazdem dopuszczonym do ruchu po drogach publicznych. Znając potencjał Murraya, zapewnie tak właśnie będzie. Świadczą o tym zarówno pierwsze zdjęcia, jak i schemat konstrukcyjny. O ile sam samochód nie wygląda na szczególnie oryginalny i kształtem przypomina wiele spośród super samochodów obecnej ery, o tyle żaden z nich nie posiada wiatraka z tyłu. Ogólnie mówiąc, wiatrak połączony jest z rozbudowanym systemem aerodynamicznym biegnącym z każdej strony nadwozia i podwozia. Wszystko, każdy spoiler, klapa, tunel ma swoją funkcję i kilka trybów działania w zależności, czy kierowcy zależeć będzie na docisku, prędkości w zakrętach, skrócenie drogi hamowania czy prędkości maksymalnej. Cały system aerodynamiczny ma na bieżąco dostosowywać się do warunków drogowych. Wiecie, jeszcze do niedawna było tak, że jak producent chciał, by jego samochód prowadził się jak po sznurku, to dawał masę spoilerów i dyfuzorów, ale przez to samochód cierpiał na przyspieszeniu i prędkości maksymalnej.
Całość na stałe była konfigurowana pod konkretne warunki, konkretne zastosowanie bądź pod dany konkretny tor wyścigowy. W dzisiejszych czasach jeden samochód może płynnie przechodzić pomiędzy wieloma zastosowaniami. A wiatrak? No cóż, w F jeden sprawdził się na tyle, że aż go zbanowano. Nic natomiast nie stoi na przeszkodzie, by zastosować go w aucie osobowym, więc możemy być świadkiem nowego trendu wśród super samochodów. T pięćdziesiąt ma być napędzany silnikiem V dwanaście Coswortha, kręcącym się do szalonych dwunastu tysięcy stu obrotów na minutę, co stanowiłoby absolutny rekord najwyżej kręcących się silników w samochodach produkcyjnych. Na chwilę obecną ten rekord dzierży Ariel Atom, którego V osiem rozkręca się do dziesięciu tysięcy sześciuset obrotów na minutę. V dwanaście Coswortha produkuje moc sześćset pięćdziesiąt koni mechanicznych z pojemności trzy przecinek dziewięć litra, a dzięki małemu zestawowi elektrycznemu moc chwilowo może zostać podniesiona do okrągłych siedmiuset koni. Może siedemset koni mechanicznych na tle chociażby McLarena P jeden nie brzmi oszałamiająco, ale gdy dodamy do tego fakt, że cała konstrukcja ma ważyć dokładnie dziewięćset osiemdziesiąt kilogramów, to całość już robi wrażenie i gwarantuje piorunujące osiągi. Co ciekawe, jedyną opcją ma być sześciobiegowy manual i napęd na tył. Tak jest, żadnych automatów, skrzyń C V T czy skomplikowanych dołączanych napędów na cztery koła. Jakby tego było mało, entuzjastów McLarena F jeden ucieszy z pewnością fakt, że T pięćdziesiąt będzie mieć taką samą konfigurację foteli jak we wspomnianym F jeden, z kierowcą siedzącym po środku i dwoma cofniętymi fotelami dla pasażerów. Na chwilę obecną samochód znajduje się w fazie testów w tunelu aerodynamicznym, a pierwsze dostawy do klientów planowane są na początek dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czy na naszych oczach rodzi się następca legendarnego McLarena F jeden? No cóż, no czas pokaże. Jeśli miło spędziłeś ostatnie kilka minut, to daj łapkę w górę, a w komentarzu napisz, jakie masz pierwsze skojarzenie, widząc wiatrak na tyle samochodu sportowego. Jestem ciekaw Waszej kreatywności. Ja lecę nagrywać dla Was kolejne materiały. Wytrzymajcie się ciepło. Cześć!